Cześć, jesteśmy w Janowie Lubelskim, a za mną bardzo ładnie blisko centrum położony hotel Janowski Zakątek. Tutaj pracuje nasza gruntowa pompa ciepła Galmet Maxima. Co ciekawe, nie tylko ogrzewa, ale również chłodzi ten budynek. Za chwilkę pójdziemy do środka i porozmawiamy z właścicielem, panem Hubertem, który powie o tym, jak to urządzenie pracuje, a pracuje to już dosyć długo, a także jakie są koszty eksploatacyjne. Zapraszam do środka. Jesteśmy z panem Hubertem w Janowie Lubelskim, właścicielem instalacji. Panie Hubercie, parę słów o tym, jak zbudowana jest ta instalacja, co tutaj widzimy, co to jest za wielki wymiennik na ścianie, co to jest za pompa i jaki budynek ona ogrzewa.
Budynek ogrzewa hotelarski, około pięćset metrów kwadratowych powierzchni, łącznie z podgrzaniem ciepłej wody użytkowej. Jak wiadomo, w takim obiekcie hotelarskim tej wody idzie bardzo dużo, prawda, więc no, zapotrzebowanie jest bardzo duże. Moc pompy ciepła to jest dwadzieścia osiem kilowatów. Pompa jest gruntowa z wymiennikiem dolnym zewnętrznym. Także sprawdza się, myślę.
Od ilu lat ona tutaj działa w tym budynku?
Ona działa od roku dwa tysiące osiemnastego, sezon dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, no czyli już mamy dwudziesty piąty rok, więc sześć lat.
Mhm.
Ona ciągle pracuje i bezawaryjnie, na szczęście póki co.
Sześć lat. Okej, super. I y, tutaj ja wspomniałem na początku, tam przed budynkiem, że ona jest używana nie tylko do ogrzewania, ale i
I do chłodzenia również tak. W zeszłym roku, właściwie dwa lata temu, domontowaliśmy do tej samej pompy ciepła, fajnie, że była taka możliwość, ten właśnie wymiennik, do, który służy w lecie jako chłodzenie pasywne.
mhm, pasywne, czyli, czyli tak pokrótce, bo pan na pewno wie, jest pan świadomym użytkownikiem, jak to działa.
Mhm. Tak, działa na tej zasadzie, wykorzystując właśnie zewnętrzny wymiennik ciepła, tak zwane dolne źródło, po prostu na zasadzie działania samych pomp obiegowych następuje wymiana ciepła właśnie gruntu na zewnątrz z, no, z, z instalacją wewnątrz
Czyli sprężarka właściwie nie bierze zupełnie udziału w chłodzeniu, tylko bierze udział ten glikol przetaczany przez dolne źródło.
udziału, dokładnie. Mhm.
Przy...
Tak, poprzez wymiennik do, do chłodzenia podłóg, które są w budynku.
Oprócz tego wymiennika, co jeszcze trzeba było dołożyć do instalacji?
Należało Z tego co pamiętam, bo to wiadomo, instalator wykonywał, natomiast tak, zawór trójdrożny i mieszacz, który, który właśnie miesza temperaturę, która jest podawana no, na podłogi, powiedzmy, w budynku, prawda?
Jasne, czyli ten mieszacz steruje podło- temperaturą, która jest podawana na podłogę, bo to ca-
Mhm. Dokładnie, żeby nie była ani za zimno, ani za ciepło, na tej zasadzie.
bo cały system chłodzenia oparty jest o podłogówkę, o zwykłą podłogówkę.
Dokładnie tak. Tutaj akurat
I jaka temperatura podawana jest na podłogę?
myślę, że tak nie niżej niż osiemnaście stopni, nie mniej też, no, ze względu na to, żeby się tutaj nie było jakichś takich negatywnych, powiedzmy, skutków. Natomiast wydajność tego jest bardzo dobra. Tutaj praktycznie pompa obiegowa dolnego źródła działa na dosłownie siedemnaście watów, osiemnaście watów, więc zużycie energii jest praktycznie zerowe. Natomiast także tutaj ilość tej energii jest wystarczająca, żeby schłodzić podłogi do pożądanej temperatury.
Jasne, czyli kosztem, kosztem samego działania praktycznie pompki i podtrzymania automatyki pompy chłodzimy cały ten budynek o powierzchni pięciuset metrów.
Dokładnie tak. No tutaj czytałem w internecie troszkę wcześniej, też się zastanawiałem, czy nie zastosować standardowych tutaj freonowych, powiedzmy, klimatyzatorów, prawda? No wiadomo, że to jest rzecz kosztowna, a tutaj w tym momencie no praktycznie instalacja działa, no praktycznie koszty są zerowe, no tak powiedzmy sobie.
Hmm?
Także chłodzenie jest darmową energią w tym momencie.
Jasne.
Mhm.
Czyli, czyli panie Hubercie, parę słów o budynku, żeby też było wiadomo, e, za chwilkę przejdziemy do zużycia energii, a póki co, żeby było wiadomo, jaki budynek mamy tu do ogrzania tą pompą.
Mhm. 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 Tak jak powiedzieliśmy, jest to budynek hotelarski, był podany, poddany kompleksowej modernizacji termicznej w momencie właśnie instalacji tej pompy ciepła, czyli w roku osiemnastym.
Mhm. W roku dwa tysiące osiemnastym.
Tak, wcześniej nie był ocieplony, później dostał ocieplenie styropianowe, tam osiemnaście centymetrów, prawda? Wymianę okien, także został kompleksowo zmodernizowany pod względem energetycznym.
To, co na pewno wszystkich bardzo ciekawi, jakie są roczne koszty ogrzewania tego budynku tą pompą?
No nie chcę się tutaj chwalić, ale koszty są zerowe, no z uwagi na fotowoltaikę, na tak zwanych starych zasadach, tak zwanym net meteringu. Natomiast w kilowatogodzinach mogę powiedzieć, że zużycie tej pompy ciepła to jest w granicach siedmiu i pół tysiąca kilowatogodzin, osiem tysięcy kilowatogodzin, no, w zależności od sezonu, prawda?
Na ogrzanie całych tych pięciuset metrów.
Tak, ale zwracam uwagę, że też są zużycie ciepłej wody użytkowej, no to to jest tutaj praktycznie około pięćdziesiąt metrów sześciennych miesięcznie, no więc na pewno znaczna ilość, nie jest to możliwe, żebyśmy to sprawdzili łatwo, ale, ale na pewno y, Duża ilość energii idzie na, na podgrzanie ciepłej wody użytkowej.
Czyli tak, panie Hubercie, jeszcze dwa tematy. Po pierwsze, jak z obsługowością tego rozwiązania? Jak wygląda obsługa w takim obiekcie takiej pompy ciepła?
Obsługa jest zdalna. Najwygodniejsza możliwość obsługi to jest przez, za pomocą smartfona, poprzez łącze internetowe. Tutaj no, aplikacja akurat, myślę, że to jest mocna strona tego akurat urządzenia. Obsługa jest no, zdalna. Sterowanie na, na urządzeniu też jest dość wygodne, także w miarę to, to działa bezproblemowo.
Mhm. Czy pan ma wiedzę na ten temat, co tu, co tu wcześniej ogrzewało, jakie były koszty ogrzewania poprzednim źródłem ciepła?
To znaczy, no trudno mówić o kosztach. Czasy były zupełnie inne. Był to zwykły piec na paliwo stałe, instalacja też nie była kompletna. Także, no, no cóż, budynek był nieocieplony. Nie jestem w stanie tak łatwo powiedzieć. Myślę, że e, około pięciu sześciu ton węgla przy, przy takim słabym ogrzewaniu okresowym tylko.
Okej.
Chcąc ogrzać ten budynek do przyzwoitych temperatur, myślę, żeby było około dziesięć ton węgla.
Mhm.
Więc można tak to, takie było jego zapotrzebowanie.